Przestańcie być. Panie pośle, czy też panie ministrze, no wydawało mi się, bo kiedyś byliśmy w jednej partii, że pan jest człowiekiem inteligentnym. No, ale jak się okazało, tylko mi się wydawało. To, co jest w tej chwili proponowane, to jest nic innego jak uruchomienie dynamiki politycznej, dynamiki, której życzy sobie znaczna część Unii Europejskiej, a przede wszystkim dwa największe państwa, no, nazywają się niesłusznie mocarstwami, dynamiki, która będzie prowadziła do co najmniej wielkiego osłabienia, być może wręcz do likwidacji NATO. O to tutaj chodzi.